No, ciekawostki, ciekawostki, ciekawostki. Wydawać by się mogło, że temat się wyczerpie dosyć szybko, ale nie. Co ruszę nową grę, to zauważam jakiegoś easter egga, czy kolejne nawiązanie. I dzisiaj wam przedstawię kilka ciekawostek z trofeów. Start the Party to według mnie najlepsza gra na P S Move. Idealne, śmieszne i zróżnicowane minigierki bawią i zachęcają do ruchu. Tytuł ten stworzyło Supermassive Games, które wylizało własne jajca nie w jednym, a w dwóch pucharach. Pierwszy dotyk jęzora na prawej mosznie to trofeum drużyna Supermassive za włączenie tak zwanych kredytów, a umoczenie drugiego jąderka następuje trofkiem za zrobienie stu różnych zdjęć zawodnikom, co nazywa się Impreza Supermassive. Ponadto w tym samym tytule mamy dwa specyficzne pucharki. Pierwszy o nazwie Impreza Świąteczna. Wpada za zagranie w Start the Party w Boże Narodzenie, a drugim trofeum brzmiące Impreza o północy wpada za zagranie między godziną dwunastą a pierwszą w nocy. No więc, jeśli chcecie splatynować Start the Party, wystarczy poczekać do świąt lub do północy. Nie no, jaja se robię. Przestawiacie datę i godzinę w systemie konsoli i tak te trofki bez czekania możecie zdobyć. Sniper Elite V dwa Remastered to bardzo dobra strzelanka dziejąca się w okresie drugiej wojny światowej. Tytuł ten pierwotnie wyszedł na kompy i na P S trzy. Tam też trofea miały angielskie opisy. Remastered dodało polską lokalizację, jak i trofea po polsku. I spolszczał je jakiś analfabeta. W trofkach i w opisach jest sporo literówek, ale ja wybrałem dwie najciekawsze. Milczenie jest złotem. A nie, zlotem. Byłem na zlocie rowerowym, czy zlocie Star Wars. Jako introwertyk milczałem sobie z boku. Milczenie jest zlotem. Dobra, z tego sobie pożartowałem. Ale drugi dzban, którego tłumaczenie wpisał jakiś dzban, brzmi atak z wysości. Co to jest wysość? A może wasza wysość wybacy, bo seplenie i na co dzień i inaczej pisać bez seplenienia nie umiem? No tak to wygląda. Atak z wysości. Trofeum wpada za rzucenie w łeb słownikiem ortograficznym z wysości analfabety, co tłumaczył trofea. A tak serio to nie. Wpada ten dzbanek za zabicie wszystkich snajperów w jednej z końcowych misji. Pozostając w klimacie strzelanek, przeniesiemy się na pewną wyspę opanowaną przez Chińczyków. Operation Flashpoint Dragon Rising to taktyczny symulator pola bitwy. Można zginąć od jednego strzału, można ponieść ranę w każdą kończynę i wymagane jest opatrywanie siebie, jak i naszych towarzyszy. Za uleczenie dwudziestu razy naszych towarzyszy z jednostki dostajemy trofeum o nazwie Florence Nightingale Award.
Florence Nightingale, zwana również Damą z lampą, była angielską pielęgniarką, publicystką, jak i działaczką społeczną. Urodziła się dwunastego maja tysiąc osiemset dwudziestego roku i zmarła trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku, w wieku czterdziestu lat, założyła pierwszą szkołę pielęgniarstwa o nazwie Nightingale School of Nursing and Midwifery i znacząco przyczyniła się do rozwoju pielęgniarstwa. W tysiąc dziewięćset siódmym roku otrzymała brytyjski Order Zasługi, a w tysiąc dziewięćset piętnastym na jej cześć wzniesiono pomnik, który jest na pałacu Waterloo w Londynie. Bound by Flame to jest gra od twórców Spiders, które stworzyło GreedFalla. Jako że GreedFalla niedawno skończyłem, zachęciło mnie, bo wiem, że będę miał dobrą fabułę. Planuję zrecenzować po wbiciu platy, więc tylko w skrócie opowiem, że jest to historia o grupie najemników, która chroni czerwonych skrybów, aż do momentu, gdy pewien rytuał odnosi skutki uboczne. W grze walczymy używając miecza, magii czy pułapek, a za rozłożenie i sprawienie, że dwudziestu wrogów nie wejdzie, dostajemy trofeum o nazwie It's a Trap. Jest to słynne zdanie wypowiadane przez admirała Ackbara w szóstej części Gwiezdnych Wojen podczas bitwy o drugą Gwiazdę Śmierci.
Admiral, we have enemy ships in Sector twenty-seven. It's a trap!
Starlink Battle for Atlas to dziwactwo zrobione na siłę z pomysłem, ale bez postarania się. Dosyć szeroko opowiedziałem o tym tworze w recenzji plus platynie numer trzydzieści dziewięć. Jedną z aktywności pobocznych jest skanowanie zwierzaków. Każda planeta posiada równo trzy gatunki i po zeskanowaniu ich dostajemy wpis do encyklopedii gry. Za zeskanowanie wszystkich zwierząt w świecie Starlinka otrzymujemy trofeum Dolittle. Doktor Dolittle to była bajka o doktorze, który leczył zwierzęta i miał zdolność rozmawiania z nimi. No weterynarz taki z jajem z niego był i miał swoje opowieści. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wyszedł film, gdzie doktora odgrywa Eddie Murphy i taki obraz mi pozostał w głowie. W dwa tysiące dwudziestym roku wyszedł kolejny film o doktorze Dolittle, ale o nim się nie wypowiem, bo nie widziałem. SpongeBob Kanciastoporty, Bitwa o Bikini Dolne Remastered, tudzież Rehydrated, to udany remake gry z dwa tysiące trzeciego roku. Zawitał on do kwietniowego plusa dwa tysiące dwudziestego drugiego i oczywiście szersze omówienie znajdziecie o, w tym dynksie. Coś, co przykuło mój wzrok, to dwa ostatnie trofea z listy. Jeden jest srebrny, a drugi złoty i mają identyczną nazwę i opis. Różnią się jedynie obrazkami i te dwa dzbanki nazywają się SpongeBob na sto procent. I wiecie, że przespałem te nazewnictwo i nawet nie wiem, na jakiej zasadzie mi one wpadły?
Opis rzecze przy jednym jak i drugim, że osiągnij sto procent. Wszystkie złote łopatki i skarpety. Nie wpadają te dwie trofki w jednej chwili, bo srebrne otrzymałem piątego kwietnia o dziewiątej dwadzieścia sześć, a złote tego samego dnia, ale o godzinie dziewiętnastej pięć. O co chodzi w tych trofkach? Może wy wiecie? Rozmawialiśmy sobie dziś o błędach w opisach trofeów, przytaczając Sniper Elite V dwa. A co jeśli trofeum posiada błędny opis i pucharek po spełnieniu wymagań nie wpada? Taka sytuacja miała i jeszcze ma miejsce, zaraz to wyjaśnię, w drobnej gierce Corridor Z. Jest to gra z gatunku Endless Runner lub po polsku bieg bez końca. W początku mamy trzy postacie i biegamy po szkolnych korytarzach, zbierając zapasy żywności, audiologii czy różne bronie palne, którymi możemy zabijać goniące nas zombie. Gdy braknie amunicji, zombiaki możemy spowolnić, przewalając szafki i trofeum Mass Creation według opisu powinno wpaść po przewróceniu tysiąca obiektów. No i nie wpada, bo w opisie trofki brakuje jednego zera. Trzeba przewrócić obiektów dziesięć tysięcy, aby trofek uzyskać. O ile na P S cztery opis został spaczowany, tak leniwym obibokom w wersji na Vita poprawić się nie chciało, bo przecież dopisanie jednego zera to taki wysiłek. No i przy okazji uważajcie na witową wersję, bo ma kilka pobagowanych trofek. Jednak można dzięki cross-save przenieść zapis gry na P S cztery i tam je dobić. No i tak na koniec jeszcze SteamWorld Heist. Jest to ciekawa turowa strzelanka w świecie steampunku zamieszkałym przez roboty. Nasz roboci gang dowodzony przez Piper Faraday krąży po galaktyce, okradając robocich monarchów lub zwykłych rzezimieszków. Trofeum, które z pewnością przykuje uwagę wielu, nazywa się They Shunned Kenny i smutna buźka. Tak jak w jednym z poprzednich filmów, w którym w grze God of War występował znak równości w nazwie trofki, tak tutaj mamy emotkę w nazwie, co w zasadzie jest niespotykane i unikatowe. A sam trofek wpada za wykonanie specjalnego hat combo, bo w grze się zestrzeliwuje czapki przeciwnikom. I tak oto prezentują się ciekawostki w trofeach, nawiązania, tudzież nietypowe nazewnictwa. Wiem, że z pewnością jeszcze będzie ich więcej, bo im więcej gier, tym więcej tego się znajduje. Jak będę miał, chętnie się z wami podzielę. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za oglądanie.
A! Mam, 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 spadło.